To są takie ładne kury. <laughs> Nie rób tego!
Wydaje mi się również, że byłby to... Nie, nic mi się nie wydaje. Cześć!
Cześć kochani.
Mamy dla Was dzisiaj gadżet.
Duży gadżet.
<laughs> Tak, jest to bardzo duży gadżet, który nie zmieścił nam się tutaj. Nazywa się W Finlandii rząd rozdaje kartonowe pudełka z wyprawką dla dzieci, a Lulu Baby Box podchwyciło ten pomysł i oferuje mamom w Polsce kartonowe pudełko również z wyprawką.
Lulu Baby Box.
W tej wyprawce może się znaleźć więcej bądź mniej rzeczy. My mamy tutaj dla Was dzisiaj przykładowe gadżety.
Zaczniemy od fajnych kosmetyków, polskich kosmetyków. Wszystko, co znajdziecie w Lulu Baby Box, jest polskie.
Tak, Mokosz to jest polska firma, która specjalizuje się w kosmetykach naturalnych, głównie chodzi tutaj o oleje. W pielęgnacji malucha myślę, że bardzo chodzi o to, aby nie przedobrzyć. Dziecku wcale nie jest potrzebna szeroka gama produktów.
Tak, już na pewno nie noworodkowi.
Dokładnie.
Oczywiście mówimy też o dzieciach, które nie mają specjalnych potrzeb, takich jak dzieci ze skórą atopową. Słuchajcie, te kosmetyki są wszystkie certyfikowane z naprawdę dobrej jakości olejów, dlatego że olej olejowy nierówny.
Oczywiście.
Bardzo ważna rzecz dla mamy, ale później też dla dzieci, na przykład w okresie właśnie zimy, dlatego że lanolina to jest świetna rzecz, żeby zabezpieczać skórę noworodka przed mrozem. No i oczywiście brodawki sutkowe mamuś, które karmią piersią.
Tak, to jest naprawdę temat.
Tak, ta lanolina jest oczyszczona, jest hipoalergiczna również oczywiście, nie ma tam żadnych innych dodatków, co oznacza, że możecie smarować nią piersi, drogie panie, i nie musicie tej lanoliny później zmywać. Kolejna rzecz, słuchajcie, kocyk. Kocyk, który również służy jako otulacz.
Kocyk. Otulałaś swoje dzieci?
Jasne. Jedno i drugie.
I jak mi się to podobało?
Bardzo im się podobało, bo się uspokajały i uspokajałam się ja razem z nimi. Bardzo ładne, słuchajcie, bardzo miękkie i no, świetne gatunkowo. W naszym pudełku znajdziemy również rzeczy takie jak gryzak. To jest może rzecz nie do końca niezbędna, ale mało mam opiera się pokusie kupienia czegoś takiego.
W naszym pudełku znajdziemy również pieluszki, które są bambusowe, muślinowe.
Pieluszek cyfrowych nigdy dość. Najczęściej mamy je w kolorze białym, kupujemy w ilościach hurtowych, ale dlaczego nie mieć jednej ładnej, kolorowej?
Samo pudełko zawiera materacyk. Na materacyku dziecko może spać. Do materacyka dołączone jest również prześcieradło pasujące na wymiar.
I ochraniacz.
I ochraniacz. Do jakiego wieku dziecko może spać w takim pudełku?
Finowie mówią, że do około 3-4 miesiąca życia, ale rodzice sami się zorientują, ponieważ dziecko zaczyna robić hałas. To znaczy bije rączkami w ściany pudełka i to jest znak, że trzeba się z niego wyprowadzić.
O!
Ale takie pudełko może służyć później do przechowywania chociażby zabawek. Ono jest wykonane z solidnego kartonu. Swoje dzieci usypiałam w koszu Mojżesza. Nie widzę powodu, dla którego taki karton nie byłby dobrą alternatywą. To jest dobry sposób na przykład na podróż. Pakujesz wszystko do środka, zamykasz pokrywę Gotowe.
Zabierasz ze sobą.
Zabierasz ze sobą gotowy, spakowany karton.
Pomysł na kartonowe pudełko, w którym dziecko może spać, może się wydać jednym kontrowersyjny, innym zupełnie atrakcyjny. Wszystko zależy od Was. Cieszymy się, że miałyśmy okazję przedstawić Wam taki gadżet i dajcie znać w komentarzach, czy chcecie widzieć więcej tego typu propozycji. Subskrybujcie nasz kanał, dajcie lajka i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Już za tydzień. Widzimy się.
Cześć!
Pa, pa.